Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga, oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki, będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna. Jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną, dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo pańskie. Dzisiejsze słowo z księgi Samuela to jest, to jest historia Dawida, który już podbił wszystko, co mógł zrobić, zrobił. To trochę tak jak przygotowanie do świąt, kiedy wystarczy jeszcze tylko ubrać choinkę. Po prostu już wypełnił swoją misję. Pomyślał sobie, już pokonałem wszystkich nieprzyjaciół, wszystko przygotowałem, zbudowałem sobie wielki pałac, mam plebanię, nie ma kościoła. To znaczy trzeba zbudować świątynię dla Boga. I myślę, że to jest taka dobra myśl. On wcale nie grzeszy tym, że ma wielki plan i wielki pomysł i wielką swoją też jakąś hojność dla Boga, bo chce mu zbudować wielką świątynię. Już kiedy, kiedy podbił wszystkie ludy okoliczne i, i jest wielkim zwycięzcą.
Ale myślę, że to jest ten moment w życiu, kiedy trzeba też usłyszeć głos Pana. Bo łatwo jest wejść w swój własny projekt i swój własny plan i powiedzieć, dobrze, to teraz więcej, będę robił więcej, dla Boga też będę robił więcej. To nie jest wcale takie głupie, ale, ale widać w tej księdze Samuela, że, że Bóg tego nie chce. Na początku prorok Natan mówi, co prawda, rób tak, jak potrzebujesz, bo Bóg jest z tobą przecież. Ale później Pan Bóg mówi do Natana, nie, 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 powiedz mu, żeby przestał. Powiedz mu, żeby się zatrzymał wreszcie. I mówi do Dawida takie słowa, które są bardzo, myślę, takie naprawdę, nie wiem, trudne i, i, i gdzieś dotykają go w samo serce, bo przypomina mu historię jego życia. I mówi, przecież ty jesteś pastuszkiem, którego ja wziąłem z pastwisk, pasłeś owce. To znaczy, ja widzę twoje ubóstwo w środku i twoją prostotę też i, i twoją biedę. I ty nie zbudujesz mi już nic. Ty już nic nie zrobisz dla mnie, to ja chcę teraz zrobić coś dla ciebie. Także to jest tajemnica świąt. To jest tajemnica tego tygodnia, który się zaczyna. Kiedy myślisz, ile rzeczy jeszcze trzeba zrobić, to, to trzeba, żeby się zatrzymać na chwilę i, i usłyszeć ten głos w sobie, który mówi, nie, teraz pozwól, żeby Pan zrobił coś dla ciebie. Bo może jesteś tak nakręcony i tak już gdzieś rozpędzony w tym wszystkim, co, co zewnętrznie chcesz osiągnąć, że już zapomniałeś tak naprawdę, że to Bóg robi dla ciebie wszystko. Że On przecież cię wyprowadził z twojej biedy i to On chce dzisiaj zrobić dla ciebie to, to miejsce spotkania z Nim. To Bóg zbuduje dla ciebie dom. To nie ty dla Niego. I wtedy trzeba wszystko zostawić. Myślę, że to jest dobre czasami nawet przed świętami. Trochę zostawić. Trochę pozwolić, żeby nie wszystko było takie perfekcyjne. Nie wszystko było takie dopięte. Nie wszystko takie gotowe. Za cenę też kłótni, nie wiem, hałasu i, i zamieszania w domu. Czasami można trochę zostawić. I powiedzieć, kochane dzieci, to nie jest najpięk- najważniejsze, co my zrobimy dla Boga i co my zrobimy dla rodziny. Najważniejsze jest to, co możemy przyjąć, co możemy usłyszeć, co Pan Bóg robi dla nas. Dlatego nie wszystko będzie tak, jak musi być i nie wszystko musi być tak doskonałe i tak dopięte. Może pozwólmy, żeby Pan Bóg zrobił coś dla nas, nawet w, w tym naszym ubóstwie, żebyśmy doświadczyli, że to On tak naprawdę daje łaskę, że to On przychodzi pierwszy. I proponuję wam dzisiaj taką modlitwę, Z tym tekstem zwiastowania, która pomoże wam trochę może też modlić się w domu samemu. Nie wiem, czy się modlicie ze Słowem Bożym, ale myślę, że, że to jest jakby serce naszej relacji z Bogiem. Nie mówienie pacierza i powtarzanie tylko ustami, ale przyjęcie Słowa Bożego jak Maryja jest centrum naszej miłości do Pana. Dlatego dzisiaj chcę, żebyście też może w tym tygodniu wam się uda, albo nawet dzisiaj, na chwilę zatrzymali się. To jest pierwszy rozdział Ewangelii Łukasza. To jest Ewangelia zwiastowania, najbardziej znana Ewangelia w ciągu roku kościelnego, bo czytamy ją chyba najczęściej ze wszystkich. Ostatnio jeden ksiądz tu przyjechał do nas z Olsztyna i, i, i mówi, wiesz, w niedzielę znowu jest Ewangelia o zwiastowaniu. Już nie wiem, co mam mówić o zwiastowaniu, bo zwiastowanie jest bez przerwy. Nie tylko w Adwencie, nie tylko w czasie, nie tylko w grudniu, ale będziemy słyszeć kilka razy w ciągu roku ten fragment. I mówię, ja już nie wiem, co mam mówić. Dlatego może warto nic nie mówić, tylko po prostu przeżyć tą Ewangelię w modlitwie. I to jest taki przykład modlitwy, którą chcę wam zaproponować dzisiaj. Są niektórzy w korytarzu i nie będą mnie widzieć, ale to dobrze. Dlatego, żeby im dać równe szanse dzisiaj, to też możecie zamknąć oczy, żeby nic nie widzieć, żeby naprawdę stanąć przed Bogiem i w takiej hojności też oddać Mu swoje serce teraz. Możecie, jeśli to komuś pomaga w modlitwie, na chwilę przynajmniej odłożyć wszystko i zamknąć oczy, żeby wyobrazić sobie, że jestem tylko ja i On, że jestem ja i Pan, który przychodzi, aby do mnie mówić. I to jest pierwszy moment modlitwy, to jest zaprosić Boga. Nie mówić od razu do Niego tysiąc słów, ale po prostu poczekać, aż doświadczę Bożej obecności. Aż doświadczę tego, że to On mnie ogarnia dzisiaj płaszczem miłosierdzia, że to On mnie okrywa, że On chce się ze mną spotkać. To jest pierwszy krok modlitwy. Bez wejścia w Bożą obecność to będą tylko słowa i będzie tylko moje gadanie. Dlatego warto jest najpierw doświadczyć tej, tej bliskości Pana. Na chwilę przynajmniej wyłączyć wszystko, wszystko zostawić, odłożyć zajęcia, które mamy zrobić i, i usiąść na chwilę w fotelu, żeby uświadomić sobie, że Pan jest ze mną, że Pan jest blisko.
I proponuję wam, żeby sobie wyobrazić to wszystko, co mamy przed oczami w Ewangelii, bo to jest jakby coś, co nas angażuje całkowicie. To jest nasza wyobraźnia, nasze zmysły, poczuć nawet to miejsce. Może to jest jakaś mała izba gdzieś w jakiejś klejonej chacie w Nazarecie. Wiadomo, te domy nie wyglądały tak jak nasze. To nie jest zwykły dom, to jest jakaś, jakaś lepianka przykryta słomą. I tam jest młoda dziewczyna w środku. Możecie sobie ją wyobrazić. Ona może ma dwanaście, może czternaście lat. To jest naprawdę młoda kobieta, która się krząta, być może nie jest wcale na modlitwie, tylko raczej, nie wiem, zajmuje się takimi zwykłymi rzeczami. Ale ciągle gdzieś widzicie jej piękno, jej blask. To jest, to jest kobieta, która jest pełna łaski, jest pełna światła, pełna miłości, pełna delikatności, pełna wdzięku. Możecie sobie wyobrazić Maryję, która jest w Nazarecie. Ewangelia nie mówi, żeby ktokolwiek był z nią. Jest sama, nie ma Józefa, nie ma jej rodziców, nie ma nikogo obok. Przebywa sama w domu. I wtedy to światło ją ogarnia, jakby obecność Boga zaczyna być tak namacalna i tak widoczna, że może sobie, możecie wyobrazić anioła, który przychodzi do niej, który zaczyna do niej mówić, jak głos, który się słyszy. I pierwsze słowa od Boga, które usłyszycie dzisiaj razem z Maryją, kiedy jesteście w tej izbie, w tym domu, w Nazarecie, to są piękne słowa: raduj się. To jest słowo pozdrowienia. Po grecku wesel się, ciesz się. Nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś jak robili listę grzechów głównych, to ostatnim grzechem głównym, tego już nie ma dzisiaj na liście, jest smutek. Smutek to jest źródło grzechu. Ze smutku rodzi się nieufność. I Maryja cieszy się obecnością Pana. Anioł mówi: uciesz się, uraduj się dzisiaj. Pan jest z tobą. To nie dlatego, że jest wszystko proste, czy jest łatwiej dzisiaj, ale dlatego, że On jest blisko. To jest radość bez przyczyny. Po prostu dlatego, że Pan jest z tobą. Że Pan cię dzisiaj przytula do serca. Uciesz się. Uraduj się. Ona zaczyna od razu myśleć, tak jak my teraz, pojawią się rozproszenia i pojawią się wątpliwości i wiele pytań, co ja mam zrobić, a co ja dzisiaj będę robić, a co jeszcze, nie wiem, mam przed sobą. Maryja ma te same pytania.
I anioł mówi, kiedy pojawiają ci się te pytania, kiedy pojawiają ci się wątpliwości, to, to musisz wzywać imię Jezus. On mówi, będziesz, przyjmiesz syna, któremu nadasz imię Jezus, to znaczy Bóg zbawia. To wtedy mów Jezus. Jezus wszystkim się zajmie. Jezus się zatroszczy. Jezus mnie uratuje. Jezus mi pomoże. Jezus mnie zbawi. Kiedy pojawiają się pytania o to, jak ja mam to wszystko przejść, co jeszcze mam uczynić, to wtedy wypowiadaj słowo Jezus, Jezus. Mów w sercu Jezus. I zobaczysz, jak te, te rozproszenia mijają, jak to wszystko gdzieś ucieka. Na imię Jezus wszystko staje się prostsze. Maryja znowu pyta, jak to się stanie, ja nie mam męża. Józef nie jest ze mną jeszcze. I wtedy Pan Bóg mówi, ja ciebie okryję Duchem Świętym. Ja ciebie ocienię Jego obecnością. I to jest moc Boga, która cię dzisiaj ogarnia. I wyobraź sobie, że Pan, tak jak płaszczem, okrywa cię mocą Ducha Świętego. On cię ocieni, On cię osłoni, On cię okryje. Możesz się poczuć teraz jak, jak przykryty kocem, przykryty tym płaszczem miłości Bożej. To jest ten moment, kiedy Duch Święty dotyka twoje serce. I możesz trwać z Nim chwilę, nawet bez słów, poczuć się naprawdę wybranym dzieckiem Boga. Tak jak Maryja, dać się pocieszyć, dać się okryć. Później Bóg mówi do ciebie, zobacz, ile rzeczy uczyniłem dla ciebie. On Maryi pokazuje Elżbietę i mówi, Elżbieta jest już w ciąży, chociaż nie mogła zajść w ciążę. Ale możesz policzyć swoje błogosławieństwa teraz, powiedzieć, Panie, tak wiele już zobaczyłem w moim życiu Twojej łaski. Tyle razy mnie uratowałeś, tyle razy mnie uzdrowiłeś, tyle razy, Panie, mnie przeprowadziłeś. I możesz wyliczyć teraz, co tak naprawdę Bóg już uczynił dla ciebie. Jakie są przykłady Jego miłosierdzia w twoim życiu. To jest taki ważny czas. Naucz się liczyć twoje błogosławieństwa. Naucz się liczyć to, co Bóg zrobił, Jego dobroć. Bo Pan Bóg naprawdę jest w twojej historii, przeszedł już nie raz przez twoje życie i zostawił ślady, żebyś mógł pomyśleć, zwłaszcza w czasie strapienia, żebyś mógł sobie przypominać, co się stało.
Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Bóg wszystko może zmienić. I teraz dochodzimy do najważniejszego momentu modlitwy, kiedy powiesz: oto ja, Panie, oto ja. W całym swoim życiu nie musisz szukać idealnych chwil, kiedy będziesz gotowy oddać wszystko, zawierzyć wszystko i zaufać, ale zrób to teraz, w tym miejscu, w którym jesteś dzisiaj. Bo Maryja też nie czeka na idealny moment, aż wszystkiego się dowie, ale mówi to teraz. Oto ja, oto ja. To jest twoje ofiarowanie w życiu codziennym. To jest twoje ofiarowanie teraz. Nie czekaj, aż będziesz po spowiedzi, nie czekaj, aż będziesz święty, nie czekaj, aż będziesz gotowy. Po prostu to jest teraz. Kiedy możesz powiedzieć: Panie, oto ja. Jest proste zdanie, ale nie każdy jest w stanie je powiedzieć. Nie każdy jest w stanie oddać. A możemy oddać tylko siebie, nic innego. Nikt tego nie może zrobić za męża i żonę. Możemy zrobić to tylko za siebie. I warto czasami napisać sobie w domu też jedno zdanie ofiarowania, napisać czarno na białym, bo wtedy to widać, że naprawdę mam w sobie decyzję i taką, i taką e, też determinację, żeby iść za Bogiem. I chcę sobie to zapisać. Włóżcie sobie do portfela, włóżcie sobie do kieszeni swoją modlitwę ofiarowania Bogu, bo to jest moment, kiedy oddajecie Mu życie, żeby to towarzyszyło nam w codzienności. Warto potem sięgnąć od czasu do czasu, za-, przeczytać, co tak naprawdę napisałem. Wtedy odchodzi od niej anioł. Maryja wychodzi na pustynię, ale my wracamy do codzienności i wracamy do życia. To jest koniec jakby tego spotkania, ale też to jest otwarcie na codzienność, na to, że Bóg będzie mi towarzyszył, że nie rozstaję się z Nim, nie żegnam się z Nim w czasie modlitwy. Nie mówię: Panie Boże, teraz ja już wracam do swojego życia, ale, ale mówisz: nie, Panie, ja nawet jeśli Ciebie nie będę czuł, nawet jeśli nie będę Cię widział, to idę z Tobą. Bo pustynia jest miejscem spotkania z Bogiem. Chociaż nic nie czuję i nic nie widzę. Ozeasz mówi: wyprowadzę Cię na pustynię, żeby mówić do Twego serca. I możemy zakończyć teraz to rozważanie, tą modlitwę też naszym własnym zawierzeniem Panu, oddaniem się Jemu. Dlatego powstańmy razem.